Witajcie! Dzisiaj chcę Wam pokazać wzór ażurowy, który możecie wykorzystać na każdy Wasz projekt, ponieważ możecie go robić na ym, dwóch drutach albo na drutach z żyłką lub na pięciu drutach, jeżeli będziecie chcieli sobie zrobić skarpetki. Yy, tutaj macie prawą stronę, popatrzcie, jest bardzo piękny wzór, naprawdę na wiosenne projekty, na letnie bluzeczki z krótkim rękawkiem, sweterki, tuniki, lewa strona. Do tego mam oczywiście mały szkic dla Was zrobiony. Ja z Wami będę, tutaj zaczęłam już robić, yy, będę z Wami robiła dwa raporty, dwa rzędy, to znaczy w sumie cztery rzędy, bo pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Później jeden ominę i zrobimy siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty ominę. To tylko dlatego, żeby, żebyście sami zadecydowali, czy chcecie robić to takie szerokie, jak ja tutaj mam, znaczy to mam na myśli w tej chwili, ten kawałek. Czy chcecie, to wystarczy Wam, też bardzo ładnie wygląda, tutaj nie jest tak dobrze widoczne, ale jak zrobię z Wami jeden raport jeszcze na wysokość składający się yy, tu tylko z tych czterech rzędów i tu czterech rzędów, to zobaczycie, będziecie mieli porównanie. Yy, mamy tutaj narzuty na zielono zaznaczone i oczka yy, prawe to są na niebiesko zaznaczone. Te strzałeczki to są trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu, to znaczy to środkowe oczko leży u góry. Pokażę Wam znowu dwie metody, jak to robić, żeby to środkowe oczko leżało na górze i żeby Wam wyszła tutaj taka ładna, prosta linia. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Jak widzicie, pierwszy, trzeci, piąty są identyczne. Później macie siódmy, dziewiąty, jedenasty również są identyczne. One po prostu się przesuwają, przesuwa się ten wzór. Pierwsze oczko zdejmujemy, to jest oczko brzegowe. Oczka brzegowe macie liczbę oczek podzielną przez sześć plus dwa oczka brzegowe. Tych oczek brzegowych nie macie, jeżeli robicie na okrągło. Po tym oczku brzegowym robicie jeden narzut i teraz pokażę Wam pierwszą metodę, jak zrobić, żeby to środkowe z tych trzech oczek, to środkowe leżało u góry.
Zdejmuję pierwsze dwa oczka, przenoszę z lewego na prawy drut bez przerabiania. Lewy drut wsuwam pod pierwsze z tych zdjętych oczek. Wyciągam, nie zgubcie tego narzutu tutaj. Wyciągam prawy drut, podbieram to środkowe oczko i kładę do, to na lewym drucie jako pierwsze. I teraz, jak przerobicie te trzy oczka razem, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki tych trzech oczek, to będziecie mieli to środkowe, będzie leżało u góry i zrobi Wam się taka prosta linia tutaj. Następnie robimy narzut i trzy prawe oczka. Kolejny raport, drugi, narzut i znowu mamy trzy oczka razem. Jeszcze raz pokażę Wam to, tak jak pokazałam w tym pierwszym raporcie. Dwa pierwsze oczka zdejmujemy z lewego drutu, trzecie zostaje na lewym drucie. Lewy drut wsuwamy pod to pierwsze z tych oczek, pod tylnią ściankę, wyciągamy prawy drut. Widzicie, to środkowe tu leży czy wisi w powietrzu. Podbieramy je prawym drutem i przenosimy na, jako pierwsze na lewy drut. I teraz wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki tych trzech oczek i przeciągamy włóczkę. Gotowe. Jeden narzut i trzy prawe. I powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko na lewo, to jest oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i w drugim rzędzie wszystkie oczka przerabiacie na lewo. Jeżeli robicie w okrążeniach czy na pięciu drutach, to wszystkie oczka przerabiacie na prawo. Nawet narzuty wtedy przerabiacie również na prawo. Ja chyba jeden narzut tu zapomniałam, czy nie? Nie. W tej, w tej chwili prze, przerabiamy wszystkie na lewo. Trzeci rząd, oczko brzegowe, a po nim narzut. I teraz pokażę Wam tą drugi, ten drugi sposób, żeby mieć trzy oczka razem przerobione, żeby środkowe leżało na wierzchu. Te dwa, tu mamy te trzy oczka, które musimy przerobić razem. Prawy drut wsuwamy pod te dwa pierwsze oczka. Zobaczcie, pod ich przednie ścianki, ale od lewej strony. Zdejmujemy je z lewego drutu i teraz jak przekręcimy nasz drut prawy znowu w stronę roboty, tak żeby robić, to to oczko automatycznie się przekręciło.
Trzecie oczko przerabiacie na prawo. I teraz te dwa oczka podbieracie lewym drutem pod przednimi ściankami, przeciągacie je nad tym jednym oczkiem przerobionym. I to oczko środkowe leży na wierzchu, widzicie? Jeden narzut, trzy oczka na prawo. I jeszcze jeden raport zrobię z wami. Narzut, podbieramy te dwa oczka, trzecie oczko przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte, nieprzerobione, przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy jeden narzut i trzy prawe oczka. I powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko na lewo, to jest brzegowe, odwracacie robótkę i robicie czwarty rząd, wszystkie oczka na lewo. I teraz ja będę robiła jako piąty rząd. Piąty rząd powtarzacie, jeżeli chcecie z trzech to mieć, tak jak w tym różowym. Ja będę robiła już od piątego rzędu z wami, tak jak na szkicu jest siódmy. Dobrze? Teraz najpierw zrobię lewą stronę, wszystkie oczka na lewo. Robimy teraz, ja będę mówiła siódmy rząd, tak jak jest na szkicu, dobrze? Ja robię o jednym mniej, ale wiecie, o co mi chodzi, ja Wam mówię w tej chwili siódmy rząd. Oczko brzegowe. Po tym oczku brzegowym robimy trzy oczka na prawo, jeden narzut i trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu. A więc znowu przeciągamy. Jeden narzut i nowy raport, trzy prawe oczka, narzut, trzy razem ze środkowym na wierzchu. Jeden narzut i powtarzacie raporty. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko na lewo, to jest oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i jeżeli robicie w rzędach, to macie wszystkie oczka na lewo, w okrążeniach macie wszystkie oczka na prawo. Już tu przerobię do końca z Wami i zrobimy jeszcze jeden rząd i wtedy możecie już sami robić. Ten szkic możecie sobie przerysować, bo widzicie, że on jest naprawdę bardzo, bardzo łatwy. Oczko brzegowe i znowu robimy trzy prawe, jeden narzut, trzy razem ze środkowym na wierzchu i przeciągamy te dwa przez to jedno, oj, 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 przez to jedno przerobione w ten sposób.
Narzut, kolejny raport, trzy prawe, dwa, trzy, dwa zdejmujemy, jedno przerabiamy i te dwa zdjęte przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy narzut i u mnie jest już oczko brzegowe. Nie zapomnijcie o tych narzutach, to jest bardzo ważne, bo później będziecie się wściekać, bo będziecie mieli za mało oczek. Już z takim czymś się też spotkałam u mnie, że później coś mi się nie zgadzały oczka, później jak patrzyłam, liczyłam, to ups, zapomniałam gdzieś tam narzut. To jest teraz lewa strona i tą lewe, lewą stronę przerabiamy wszystkie oczka na lewo. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Po skróconym, zwężonym tutaj. Widzicie? To jest identyczna grubość włóczki, ale tutaj to jest węższe i też bardzo fajnie wygląda, jak widzicie. Ja może wezmę do, do... W ten sposób to zrobię, to będzie lepiej widać. Popatrzcie, tak to wygląda. Bardzo ładnie też. To wszystko, moi drodzy. Życzę Wam miłego poniedziałku, dużo, dużo słońca i żeby w końcu było ciepło. Zostańcie zdrowi. Zapraszam już dzisiaj na kolejne moje wideo. Do usłyszenia. Cześć.